Witajcie, witajcie, witamy Was w tym nowym dniu. Jesteśmy w Corner Bakery Cafe. Taka śniadaniarnia niedaleko hotelu. Wszystko trochę na jedno kopyto. Tak typowa amerykańszczyzna. No ale cóż, było blisko, to poszliśmy. Wziąłem sobie kanapkę. Smoked bacon cheddar panini się nazywa. Koło panini to chyba nie leżało, bo to nie wygląda mi na bułkę panini, no ale to jakiś taki chlebek jest. Próbujemy, co to jest.
Ciekawe, kiedy dostaniemy picie jakieś.
No. Ciągle jeszcze nie ma cynamonki. Dostajemy śniadania na przemian. Znaczy, tak w nierównym tempie. Ojej, ile masz bekonu? Ja się chyba nie zamienię jednak na to. <laughs> No. Podstawą tutejszych śniadań są jaja. Na 100 sposobów. Ale jak to pani mówi? Każdą kanapkę możecie wziąć bez jaj. W domu bym też taką sobie zrobiła. Może by nie kosztowała 8 dolców. Chociaż w sumie 8 dolców za dwie takie kanapki. Może być. Tłuste, takie typowe amerykańskie. Nie ma nadal picia. Opowiadaj, Pawełku.
Chleb tostowy z bekonem, pomidorem i sałatą, no. Żadnej filozofii tu nie ma.
Teraz ci powiem, ile cię kosztował ten chleb. 10 dolców. <laughs> Takie kanapeczki do zrobienia w domu. Żadnej rzeczywiście filozofii. Wzięliśmy sobie jeszcze cynamon roll na pół, ale coś... Pani tam się coś zakapućkała, czy ona ma kawę przynieść cynamonową, czy ona ma bułeczkę cynamonową przynieść. I w końcu nie wiemy, czy dostaniemy cokolwiek z tej rzeczy. No to czekamy.
Katastrofa. Na końcu miałem aż cieknący tłuszcz z tej kanapki.
No ja mam tak samo, dlatego ja niestety nie dam rady już tego zjeść.
Ochyctwo.
<laughs> Tak cieknie. Wiecie, jak się tak wzięli, to by tak ciekło tym. Tak by po prostu ciekło z tego. Chyba najgorsze śniadanie na naszym wyjeździe. Normalnie Santa Barbaro wróć.
Najgorsze śniadanie ever.
Miejmy nadzieję, że to tylko pomyłka w wyborze miejscówki, a nie, że wszystkie będą takie same. Mamy jeszcze tutaj, zobaczcie, o taką bułeczkę,
Kto ją już tu nadgryzł?
na którą, nie, ona jest tak urwana.
No.
Na którą czekaliśmy chyba ze 20 minut. I ona jest zimna w ogóle, więc nie wiem, co ta pani robiła z tą bułką, że musiała ją 20 minut do nas nieść. Ja sobie urwę, ale ja już widzę, że ona jest średnia. Już lepsza od tej kanapki. Słuchajcie, kawa.
Coś mi się już odbija tym tłuszczem.
Wzięłam latte cynamonowe. To jest dosłownie latte cynamonowe, czyli właściwie latte, czyli mleko z cynamonem. Kawy to tam nie ma.
Może zapomnieli dolać.
No.
A, bułka spoko nawet. Najlepsza jest ta bułka, no. Trzeba było wziąć po cynamon rolce i mielibyśmy spokój.
Jaka dobra.
Ja mówię, najlepsza z tego wszystkiego.
No.
Nie mówię, że dobra.
Pojadę do Santa Barbary i zobaczę, jak się robi cynamon rolki.
No. Zatęsknimy jeszcze za naszą Heleną i za naszą Janiną. Niestety, póki co LA nas dość mocno rozczarowuje. Dużo typa się kręci dziwnego.
Dzisiaj się o mało nie pobili jedni. Leciał jeden tak do walki z drugim. Tak leci, leci i tak go popchnął. Mówię wam, to była poważna sprawa. Ja normalnie mało się tam nie wystraszyłem. Uciekam na drugą stronę ulicy prawie.
O Boże.
<laughs> No, co się śmiejesz, to było poważne. Sama kazałaś uciekać na drugą stronę.
Bo się wystraszyłam. To trzeba uważać, bo to są dziwne typy się kręcą co chwilę. Witajcie moi drodzy, dzień dobry.
Siemandero.
Drugie śniadanko w LA. Dzisiaj kilka półek do góry. Widać już nawet tak z wyglądu tej restauracji, że to nie jest taka knajpa jak poprzednio. Pawełek walczy z cytryną.
Nie, ja już wcisnąłem sobie lemonkę, cytrynę, teraz pomarańcza i teraz zamieszam moją iced tea.
A iced tea to oni tutaj dosłownie rozumieją, czyli przynieśli Pawełkowi ciepłą herbatę z lodem, gorzką, czarną i do tego cytrusy. A ja mam ciekawą rzecz, której jeszcze nie piłam, a którą chciałam spróbować. Nitro Cafe czy coffee. Kawa robiona przy pomocy ciekłego azotu, ponieważ jest ona schładzana i napełniana bąbelkami w takim kranie jak od piwa. I pije się ją na zimno. Ja mam z mlekiem. Trochę mi przeszkadza, że jest niesłodka. Taka kwaskowa bardzo jest. Pierwszy raz taką piję. Spróbować?
Kwaskowa kawa? Może zepsuta.
Nie, nie, taki rodzaj kawy to jest.
Za chwilę zobaczymy.
Bo to nie każda się nadaje właśnie do tego, żeby ją włożyć do tego syfonu całego. Dla mnie dobra, aczkolwiek chyba drugi raz bym jej nie wzięła. Ludzie, słuchajcie, tak patrzę, jakie tu są porcje, to mnie już po prostu...
Ona mówiła, że ten awokado to jest nieduży.
Pan właśnie przyniósł takie tosty.
A to nie jest chyba awokado to.
O Boziu.
Nie, bo tam coś to nie jest.
Dobrze, że ja wzięłam tylko bułkę słodką, bo tak to ja bym chyba nie dała rady. Ale powodzenia dla Pawciusia. On sobie wziął na słono, na słodko. Będzie ostro jak.
Jeszcze wezmę desery dwa.
A gdzie my jesteśmy?
Bottega Louie.
Bottega Louie. Takie...
Jeszcze Louiego nie widzieliśmy, ale pewnie gdzieś tu się przechadza.
A jak tu się wchodzi, to jest taki ekskluzywny jubiler znowu, trochę jak w Gdańsku. Na początku stoją od razu makaroniki w ladzie, potem takie ciastka, monoporcje, nie świecące, tylko to są monoporcje.
Świecące? No ale świecą. Aż stąd widzę, jak się jarzy.
No, w ciemności świecą. I Fluorescencyjne. I potem są wypieki. Ich wypieki. Właśnie przede wszystkim na cieście francuskim, ale nie tylko. Moi drodzy, przybyło śniadanko.
Awokado toast jak zwykle, ale zupełnie inny niż do tej pory. Dzisiaj mam... O, to rzeczywiście jest przekrojony na pół. Awokado toast z jajeczkiem, z olbrzymimi plastrami chili, którego chyba nie będę jednak jadł. I zobaczmy, jak smakuje.
Ale awokado masz bardzo dużo. I pierwszy raz widzimy awokado w tej paście, że są kawałki awokado. Bo zwykle było zmielone.
Bardzo dobre. Z cebulką piklowaną.
Ale wygląda... Domowy chleb.
Super smakuje.
No to też robi swoje. <clears throat> Ale zobaczcie, co Pawełek jeszcze wziął. To jest jakiś hit. Nie wiem, jak oni to robią. To są kawałki ciasta? Posklejane? Patrzcie, to jest monkey bread?
Bread.
Monkey bread w wersji na słodko. Wszystko jest takie zalane karmelem, takie, takie, takie. Do tego są orzeszki pekanowe. Coś jeszcze tutaj jest? Czekolada?
Tak, takie...
Czekolad chip?
Tak.
No, dropsy czekoladowe. A ja mam... To się jakoś nazywa. Tak jak krafin jest połączeniem muffinki z croissantem, to też się też nazywa coś tam... Coś od rolfin? Może rolfin, nie wiem. W każdym razie krafin roll, ale nie, to się nazywa fachowo, tutaj się tu nie nazywało.
Nie, to było jakieś...
Tu się nazywa special croissant. Być może, że to jest jakaś połączenie, no nie wiem, no w każdym razie, no wiecie, no owalny croissant, tak? Na takiej zasadzie wzięłam sobie wersję waniliową. Oblana taka do połowy jest, widzicie? Są drobinki wanilii.
Tu wanilia.
Nie wiem, czy w środku coś jest, czy on jest pusty. Zaraz zobaczymy. O, jest coś.
Krem waniliowy.
Krem waniliowy. Ojeju, krem patissier.
Słuchajcie, ja sobie biorę tą papryczkę chili, bo z papryczką chili to jednak lepiej smakuje.
Trzeba iść łapa. How is everything?
To co? My się tu dalej będziemy zachwycać tym naszym pysznym jedzonkiem. I potem wam powiemy jeszcze, podsumujemy te dwie knajpki, które obczailiśmy tutaj. Słuchajcie, zjadłem to awokado toast. <clears throat> Zjadłem awokado toast. Rewelacyjne, chyba najlepsze jak do tej pory.
O!
W naszej podróży po Stanach mam na myśli. I zabieram się zaraz za tą małpę. Powiem wam, że
Croissant tak
rewelacyjnie smakuje.
Nie za słodkie dla ciebie? Nie. Takie...
Bałem się trochę tej czekolady, tutaj w ogóle tej czekolady nie widzę.
No jakby nie ma, ja nie czułam, bo sobie skupna...
A, są tu, patrz.
A na końcu gdzieś. Takie śmieszne, jeszcze czegoś takiego nie widziałam.
To są kawałki ciasta poukładane do foremki. Rewelacyjnie smakuje. Polane tofi, cynamon, orzeszki też są, widzę, pekany. Super.
No. Słodkie bardzo.
Dość słodkie, ale pamiętaj, że ja jestem po chili, więc dla mnie wszystko będzie słodkie.
Słuchajcie, to moje. Kurczę, to jest taki bardzo dobry creme patissier, taki naprawdę, taki szkolny, taki zawodowy. Jeżeli kiedyś jedliście creme patissier, to wiecie, o czym ja mówię. Taki śmietankowy, waniliowy. No dobry. Do ciasta mogłabym się trochę przyczepić, bo wydaje mi się, że nie zostało użyte masło do jego robienia, albo jest połączone masło z jakimś innym tłuszczem, bo czuć taki ten smak takiej margaryny lekkiej. To jest jedyny zarzut. Być może robili to, żeby to było ciasto wegańskie i wtedy nie mogą dać masła do tego ciasta. Jak kupujecie gotowe ciasto francuskie w sklepie, to też ono nie jest na maśle, tak żeby wszyscy mogli je spróbować. I potem ono jest taki, ma smak taki, no takiego tłuszczu, nie, troszeczkę niezdrowego. I to takie miało smak. Ale ten krem wszystko przykrył. <laughs> Także mogę im wybaczyć to, że to ciasto może nie do końca było takie, jakie być powinno.
Chciałem tylko powiedzieć, że te kawałki czekolady to są gorzka czekolada.
Czyli ono nie dosładza tego ciasta.
Nie?
Ale fajnie, że są pekany takie w całości.
Są pekany i to się o wiele lepiej je niż twoje. No tu odłamujesz sobie kawałeczki.
No właśnie jest wygodniejsze, bo słuchaj, ja zaczęłam to kroić. Jak ja zaczęłam to kroić, to o tak było to wszystko tak. Że trzeba było jeść tak, a jak się jadło tak, no to potem się było całym uchajdolonym, więc ogólnie bardzo polecamy i bardzo na plus.
Polecam, moi drodzy.
Zapraszamy Was tutaj do Luini.
Dwie miejscówki na śniadanie w LA.
A,
Polecimy wam jeszcze w kolejnym odcinku śniadaniowym.
tak, ale tamtej poprzedniej nie polecamy.
Tak, no w tym pojedynku to można powiedzieć, że był knockout.
Nie, nie, nie. Nie ma podjazdu. Znaczy, podejrzewam, że cena będzie dwa razy taka, jak wczoraj była, no ale mimo wszystko wolimy chyba zjeść coś Lepszego.
Knockout. No, no wiesz, zależy, no niektórzy wolą taniej zapłacić. Wolicie taniej zapłacić, idźcie do tej pierwszej.
To jest takie jak, słuchajcie, z fast foodami w Stanach. Jak chcecie coś zjeść taniego, to idźcie do fast fooda i będzie tanio. Natomiast jak chcecie zjeść coś dobrego lub zdrowego, no to niestety musicie zapłacić.
To idźcie tutaj.
No to właśnie tak to jest.
No, także polecamy, nie zapominajcie o subskrypcjach, dzwoneczkach, lajkach. Kończymy ten odcinek. Zapraszamy na następny.
Czekajcie na kolejne śniadanka.